Last year I thought about how things can come around just like that.
Witajcie, moi drodzy widzowie. W tym roku razem z Agnieszką, czyli Dreambusią, i mną, czyli DreamBastą, chcemy wam życzyć zdrowia, szczęścia, pomyślności na nadchodzące święta Bożego Narodzenia, na to, żebyście dostali pod choinkę wymarzone prezenty, nie tylko pokemonowe zapewne, ale wszystkie te, które byście chcieli tam znaleźć.
I życzymy również Wam wesołego nowego roku.
Żeby ten dwa tysiące dwudziesty trzeci był lepszy niż dwa tysiące dwudziesty drugi i żeby każdy w swojej kolekcji Pokemon Go już miał swoje shundo złapane.
Wszystkiego dobrego.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności i to by wystarczyło. Widzimy się w kolejnych odcinkach.
Glory this holiday represents, but it's fair to say that Christmas is a magic day. This year I'll think of.